Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w materiale dotyczącym notacji UML. W poprzednim odcinku omówiliśmy sobie relacje, jakie są na diagramie przypadków użycia, ale teraz wrócimy trochę do podstaw i podstawowych elementów, które znajdują się na diagramie przypadku użycia. Odpalę sobie już Visual Paradigma i zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy tutaj ten diagram, który był omawiany już z kilkoma dodatkowymi elementami, z kilkoma zmianami, ale generalnie się wszystko zgadza i powtarza. I przejdźmy sobie przez elementy, które się tu pojawiają. Zaczniemy od aktorów. Aktor, tutaj mamy gość, mamy aktor 2. Aktorzy to są role, które w jakiś sposób mają interakcję z naszym systemem, z naszymi przypadkami użycia. Role to oznacza tylko tyle, że to nie musi być osoba. To może być system, to może być jakaś usługa, to może być jakieś urządzenie, to może być coś, co reprezentuje to, co chcemy zrobić i to, kto ma do tego dostęp. Czyli tak jak wspominałem wcześniej, tutaj chodzi głównie o rolę. I tutaj mamy aktora, którym jest gość. Przypuśćmy sobie, że tutaj będziemy trochę opowiadać o obsłudze hotelowej i hotelu i tam przypadków użycia w ramach danego hotelu. Dlatego mamy tutaj gościa, który może mieć jakieś rzeczy, które dziedziczy po innej roli. Ale mniejsza o to. Przejdźmy sobie teraz do drugiego elementu, czyli do przypadków użycia. I to jest coś, co reprezentuje funkcję w naszym systemie i coś, co jest sercem tak naprawdę tego diagramu i dlatego też diagram się nazywa przypadków użycia, ponieważ to jest główna rzecz, na której się skoncentrujemy tutaj w modelowaniu takiego diagramu. I w przypadku gościa to może być na przykład rezerwacja pokoju. To będzie zawsze elipsa, staramy się nazwy mieć krótkie, treściwe, tak żeby było jasne i bez żadnych wątpliwości, jaką funkcję realizuje nasz system. I przejdźmy sobie od razu do trzeciego elementu, którym są relacje. Mamy zwykłe powiązanie pomiędzy naszym aktorem i naszym przypadkiem użycia. Mamy też relacje zawierania, mamy relacje rozszerzania, mamy też relacje dziedziczenia. To jest coś, co ułatwia nam mocno modelowanie, no bo wiemy, co korzysta z jakich funkcji, co aktor dziedziczy po innym aktorze, czyli która rola zawiera się tak jakby w innej roli, więc to jest coś bardzo, bardzo przydatne. Kolejnym elementem, czwartym już, są granice systemu. Widzimy tutaj sobie taki prostokącik, który się nazywa system i jak widać, że jak sobie złapię go, jak mi się uda, to wszystkie przypadki użycia w ramach tego systemu ruszają się razem z tym prostokątem, ponieważ one się zawierają w ramach tego systemu. To nie jest tak, że wszystkie przypadki użycia muszą być w ramach jednego systemu na jednym diagramie. Może być tak, że część realizuje jeden system, część realizuje drugi system, a nasz aktor ma dostęp do obu tych systemów. I przejdźmy sobie już do ostatniego elementu, który tutaj się znajduje i są to notatki. W notatkach zawieramy dodatkowe komentarze, informacje, warunki, szczegóły, wszystko, co może nam pomóc potem podczas interpretacji tego, co się dzieje na naszym diagramie. Jest to bardzo często wykorzystywane i tutaj mamy sobie dodatkową notatkę o naszym ziomku. Jak widzimy, to jest tak, że to jest prostokąt, tutaj akurat w przypadku Paradigma róg jest zagięty, czasami są to zaokrąglone i linia przerywana łączy naszego aktora bądź zupełnie każdy inny element z naszą notatką. No dobrze, to byłoby tyle w tym materiale. Mamy podstawowych 5 elementów na naszym diagramie przypadków użycia: aktorzy, przypadki użycia, relacje, granice systemu oraz notatki. To, co jest takim częstym błędem, to niezidentyfikowanie wszystkich tych obszarów na zasadzie takiej, że zaczynamy modelować, zaczynamy rysować nasz diagram przypadków użycia i nie zidentyfikujemy wszystkich aktorów. Na zasadzie mamy gościa, mamy administratora, mamy obsługę hotelową i zapomnimy o naszym administratorze i tylko umieścimy na naszym diagramie gościa i obsługę, no bo w sumie oni tak głównie sobie działają, a tutaj jest ktoś jeszcze wyżej, administrator, albo jest jeszcze kierownik przełożony tej osoby, która obsługuje nasz hotel i też ma jakąś dodatkową rolę gdzieś. Więc musimy o tym wszystkim pamiętać, to jest podstawowa rzecz. Zebrać te wszystkie informacje, najlepiej przed w ogóle modelowaniem zebrać sobie aktorów, zebrać sobie przypadki użycia i potem dopiero zaczynamy rysować i wtedy wychodzą nam różne ciekawe rzeczy i często zaczynamy myśleć, jak te przypadki łączą się ze sobą, jak te role, które mamy w systemie, się łączą ze sobą, czy te wszystkie role są potrzebne, bo na przykład zobaczymy, że przełożony i administrator mają te same role, więc może niekoniecznie musimy zaśmiecać nasz system kolejnymi rolami, które mają takie same możliwości, ale to wszystko wychodzi już przy tworzeniu naszego diagramu przypadków użycia. To byłoby na tyle w dzisiejszym krótkim materiale odnośnie diagramu w przypadku użycia. Mam nadzieję, że Ci się podobał, że jest z wartością dla Ciebie i że w ramach ćwiczeń sobie stworzysz kilka takich diagramów, potworzysz trochę use case'ów, aktorów i przede wszystkim praktyka pomoże Ci w rysowaniu takich diagramów i generalnie w projektowaniu systemów informatycznych. Z mojej strony to byłoby tyle na dzisiaj. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału, zachęcam Cię do dołączenia do mojej społeczności, gdzie link będzie znajdował się na pewno w opisie, pojawi się też na ekranie i słyszymy się już w poniedziałek na kolejnym vlogu. Ewentualnie jeśli dołączysz do społeczności, to możemy się usłyszeć nawet już za chwilę gdzieś tam na Discordzie. Dobrze, dziękuję i do usłyszenia.